Devarim, Deuteronomium, rozdział jedenasty. jeden. I tak miłuj Jahwe Elohim Twojego i przestrzegaj urządzeń Jego i ustaw, i praw, i przykazań Jego po wszystkie dni. dwa. A poznajcie dzisiaj, gdyż nie przemawiam do synów waszych, którzy nie poznali i nie widzieli karcenie Jahwe Elohim waszego, wielkość Jego, rękę Jego przemożną i ramię Jego podniesione. trzy. I znamiona Jego, które spełnił pośród Micraim, nad Faraonem i całą ziemią Jego. cztery. I co uczynił wojsku micrajskiemu, koniom i wozom Jego, na które rozlał wody Morza Sitowego, gdy ścigali was i zagubił je Jahwe aż po dzień dzisiejszy. pięć. I co uczynił dla was na pustyni, pókiście nie doszli do miejsca tego. sześć. I co uczynił Dathanowi i Abiramowi, synom Eliaba, syna Reubena, gdy rozwarła ziemia paszczę swą i pochłonęła ich, i namioty ich, i wszelką istotę, która w ich śladach pośród całego Jeszaela. siedem. Wszak oczy wasze widziały wszystkie dzieła Jahwe, wielkie, których dokonał. osiem. Przestrzegajcie tedy wszystkich przykazań, które wam przykazuję dzisiaj, abyście się wzmocnili i poszli i zdobyli ziemię, do której idziecie, aby ją posiąść. dziewięć. I żebyście długo żyli na ziemi, o której zaprzysiągł Jahwe ojcom waszym, iż ją odda im i potomstwu ich, ziemię opływającą mlekiem i miodem. dziesięć. Gdyż ziemia, do której idziesz, oby ją zdobyć, nie jest jako ziemia Micraim, z którejście wyszli, gdzie pań posiawszy nasienie swoje, polewałeś je przy pomocy nóg twoich, jako ogród warzywny. jedenaście. Ale ziemia, do której idziecie, aby ją zdobyć, ziemia jest gór i dolin, od deszczu nieba napawa się wodą. dwanaście. Ziemia, którą Jahwe Elohim twój się opiekuje, bezustannie oczy Jahwe Elohim twojego na niej, od początku roku aż pod koniec roku.
trzynaście. I stanie się, gdy słuchać będziecie przykazań moich, które przykazuję wam dzisiaj, abyście miłowali Jahwe, Elohim waszego, i służyli Mu całym sercem waszym i całą duszą waszą. czternaście. Dam wtedy deszcz ziemi waszej w czasie swoim, wczesny i późny, i będziesz zbierał zboże twoje i wino twoje i oliwę twoją. piętnaście. Dam też trawę na polu twojem dla bydła twego i będziesz jadł, a nasycisz się. szesnaście. Strzeżcie się, aby się nie dało uwieść serce wasze, abyście nie odstąpili i służyli bogom innym i gorzyli się im. siedemnaście. Inaczej wspłonie gniew Jahwe na was i zamknie on niebo i nie będzie deszczu. Ziemia też nie wyda plonu swego, a zginiecie rychło z ziemi pięknej, którą Jahwe oddaje wam. osiemnaście. I tak przyjmcie te słowa moje do serca waszego i do duszy waszej i nawiążcie je jako znak na rękę waszą i niechaj będą przepaską między oczyma waszymi. dziewiętnaście. A nauczcie ich synów waszych, mówiąc o nich, gdy siedzisz w domu twoim i gdy pójdziesz drogą, i gdy położysz się, i gdy wstajesz. dwadzieścia. I napiszesz je na podwojach domu twego i na bramach twoich. dwadzieścia jeden. Aby umnożyły się dni wasze i dni synów waszych na ziemi, którą zaprzysiągł Jahwe ojcom waszych, szym oddać im, ile dni niebo nad ziemią. dwadzieścia dwa. Bo gdy przestrzegać będziecie wszystkich przykazań tych, które nakazuję wam spełniać, byście miłowali Jahwe, Elohim waszego, postępowali po wszystkich drogach Jego i lgnęli do Jego. dwadzieścia trzy. Wypędzi wtedy Jahwe wszystkie owe narody przed obliczem waszym i zawładniecie narodami większymi i silniejszymi od was. dwadzieścia cztery. Każde miejsce, po którym stąpi stopa nogi waszej, waszym będzie, od puszczy i Libanu, od rzeki, rzeki Frat, do morza zachodniego będzie granica wasza. dwadzieścia pięć. Nie ostoi się nikt przed wami, postrach i trwogę przed wami szerzeć będzie Jahwe, Elohim wasz, na każdej ziemi, po której stąpicie, jako przyrzekł wam. dwadzieścia sześć. Oto przedstawiam wam dzisiaj błogosławieństwo i przekleństwo.
dwadzieścia siedem. Błogosławieństwo, jeżeli usłuchacie przykazań Jahwe, Elohim waszego, które wam przykazuję dzisiaj. dwadzieścia osiem. Przekleństwo, jeżeli nie usłuchacie przykazań Jahwe, Elohim waszego i zstąpicie z drogi, którą wam wskazuję dzisiaj, idąc za bogami innymi, których nie znacie. dwadzieścia dziewięć. I będzie, gdy wprowadzi cię Jahwe, Elohim twój, do ziemi, do której idziesz, abyś ją posiadł, udzielisz wtedy błogosławieństwo na górze Geryzym, a przekleństwo na górze Ebal. trzydzieści. Oto są one tam za Jordanem, na zachodzie, na drodze ku zachodowi słońca, w ziemi Kananejczyka osiadłego na stepie, naprzeciw Gilgal, w pobliżu dąbrowy More. trzydzieści jeden. Albowiem przechodźcie za Jarden, aby wejść i posiąść tę ziemię, którą Jahwe, Elohim wasz, oddaje wam, a posiądziecie ją i zamieszkacie w niej. trzydzieści dwa. Starajcie się tedy spełniać wszystkie te ustawy i prawa, które przedstawiam wam dzisiaj.